Witam Was w kolejnym filmiku z przygód z Larrym. Musimy się jakoś wydostać. Jak myślę, zdobyć trochę punktów.
Very clever, Larry.
Wow, 300.
You manage to work your knife out of your pants and use it to slice the bungees until... Well done, Larry. You're free. You quickly dress. Now you're feeling ready to go back out and conquer the world. Again. The cheap knife broke in the process, so you dispose of it as any responsible gamer would do.
No dobrze. Wyjął ze spodni. Myślałem, że miał w majtkach. Spodnie to dosyć daleko od niego leżały.
You dispose of the cord you cut through and save the other three for some sort of demented shenanigans.
Lina. Czyli linka się nam jeszcze przyda. No to idziemy. Nie wyszło nam tu z tą panią. Została nam tam ta strażniczka na 8. piętrze, ale musimy zdobyć jakieś środki chemiczne, które by nam na to pozwoliły. No idziemy, idziemy. Coś mnie zastopowało. To nie Larry'ego, to mnie. Idziemy.
Taxi!
You again? Where to?
Tak, to ja znowu. Myślę, że tu zaczynaliśmy i tu będziemy szukać. No nie wiem, czy pod wodą jest aż tak ślisko, może?
Meter says $23. Pay up.
Mam już to, czy nie mam? Mam.
What's this? You trying to stiff me?
Of course not. You're a dude.
I mean, you trying to cheat me out of my fare?
To nie jest takie oczywiste.
I didn't know it was going to be that much.
Now see, in my book, that ain't a reasonable excuse. Now I'm gonna have to murderize you.
Wait, tell me more about your book. No!
Take this.
Oh, put the flag down.
And this.
Ow!
And take it.
Oh, hey, oh!
Larry, cab rides can cost up to $24 in this town. Didn't we mention that before? Silly us.
No cóż, zapomniałem, że nas ogołociła. A to trzeba podejrzeć. 5 dolców nam zostawiła. A zatem musimy iść pograć. Ja zaraz pójdę. Zaraz wcisnę pauzę, bo podobno można zdobyć jakieś punkciki jeżdżąc bez kasy. Zobaczymy. Zaraz to sprawdzę i się okaże, zobaczycie, czy to prawda, czy nie, po wyniku. O, nie chcę, żeby mi obsiki. A jak widzicie, to prawda, dostałem 500 punktów. 3 razy trzeba przejechać taksówką bez kasy. Teraz idę zdobyć kasę. Zacznę może od tych automatów i też spauzuję, żeby was nie zanudzać. Jak widzicie, udało mi się nabić 1100 dolarów. Teraz już jestem bogaty. Szkoda, że tak się nie udaje tak naprawdę. No trudno. Idziemy na poszukiwanie.
Taxi!
Będzie czym zapłacić taksówkarzowi.
Maybe you should, like...
Ale i zapłacić, no co ja mówię, poszukiwanie jakichś środków pobudzających naszej strażniczki. I przy okazji
I'm gonna need, $24, bud.
spróbujemy nabić trochę punktów.
Thanks, kid.
Podobno można tutaj zdobyć punkty, wysłuchując opowieści tego dżentelmena, siedząc na tym krzesełku, ale on jakoś...
Know any good jokes?
Ain't you been listening?
Yeah, that's why I asked.
O właśnie, już powiedział wszystkie, a mi się nie wydaje, żebyśmy tu zdobyli punkty, więc pewnie coś źle zrobiłem. Tam mi się podobała akcja w tym pomieszczeniu. Muszę sobie sprawić przyjemność jeszcze raz. Nie mówcie, że zbędnie wydłużam, bo jeszcze nie robiłem tutaj siusiu.
You pee into the toilet.
O, i dostałem kasę, punkciki.
Great. You hit the top, the seat, the tank, everything but the bowl.
Aj tam, aj tam. No to jeszcze raz.
You grab an ancient copy of Flutter, the magazine of nude skydiving, and settle in to sit and think. You feel a great relief.
No.
What's that aroma? Carefully finishing your duties, you wipe and toss the newspaper behind the toilet for the next user. Don't do it, Larry. Too late.
To jest dobre.
The toilet begins to fill. Realizing your mistake, you quickly jiggle the handle, attempting to stem the onrushing tide of water. As the water reaches your head, your life flushes before your eyes. You doze briefly. Turns out, a flush beats everything. Sometimes good manners are a bad idea, eh, Larry? You give yourself a quick pat-down.
Okej. No nie chciałem macanka teraz.
Got my rope. Come and get.
Chciałem wyjść. Udamy się tam. Tu nigdzie nie widzę żadnych tabletek
You rap loudly on the Naugahyde door.
Yeah? What's the password?
i innych rzeczy. No jak zwykle musimy mu dać paszport. Jest, jest.
You read off the strange password you discovered in...
Ken sent me?
Widzę, że on już przez całą grę będzie siedział przed tym telewizorem. Dzięki nam oczywiście.
Hey, I'm not in the rough trade. You wanna get busy?
To wiemy, że nie interesuje cię sadomaso.
You strip off your jacket. You strip off the rest of your clothes.
Trzeba wykorzystać sprzęt, który zdobyliśmy, zakupiliśmy.
You carefully guide the condom onto your tumescent little Larry. Smart man, now get crackin'.
Nie będziemy patrzeć. Rączka.
Once more unto the breach.
Jak nie możemy znaleźć miłości,
Yes. Nope.
to chociaż tutaj.
Lord, that took forever.
You're welcome, but I still have to find the right person for this to be more than just a meaningless trip to ecstasy.
You are speaking for yourself, right?
You carefully remove the condom and dispose of it in the pile of other used condoms.
Trzeba przyznać, że
Smart thinking, Larry. You just saved yourself a lot of public embarrassment. You put all your clothes back on.
według tego, co mówi nasza ślicznotka, to Larry się wyrabia. Idziemy. Tu się tędy wychodzi.
Tu coś stoi.
There are some sort of pills in the window of that rear apartment.
Ooh, maybe something to make me more virile or studly? Maybe something that'll help me stay up all night long. You know, so I don't have to make the usual splint out of rubber bands and popsicle sticks.
There's only one way to find out. Get those pills.
Tak, no zdobądź te pigułki. Mamy tutaj sznur. O, można go połączyć. Teraz spróbujmy jakoś go wykorzystać.
It would be nice if you could somehow open or break that window, but that's not the right way. You attach the bungee cord securely to the fire escape. There's a window down below. Some sort of pill bottle is visible behind it.
Dobrze, dobrze, to wiemy.
You can't reach it from up here.
Aha.
You hook the other end of the bungee cord to your belt loop.
What could possibly go wrong with this arrangement?
Co może pójść nie tak? Nie wiem.
You can't reach it from up here.
I co teraz? Rozbić okno. Może młotkiem.
With the bungee attached, you hurl yourself off the fire escape.
Geronimo!
Your equipment was way too long. Ever think you'd have that problem?
Aha.
As life ebbs from you, your body is picked clean by wandering bums, muggers, and raccoons. And then, like the miracle of spring, life begins anew.
<laughs> Ach. Lubię tą scenkę. No ale dobra, nie będę przedłużał. Czyli tak, nie tędy droga, czyli tędy droga, tylko trzeba coś inaczej te liny połączyć. Dlatego się rozłączyły. Spróbujmy tak.
You attach the bungee cord securely to the fire escape. You hook the other end of the bungee cord to your belt loop.
Tak.
I'm feeling good about this.
Młotek do rączki.
With the bungee attached, you hurl yourself off the fire escape.
Czyli udało się. Super.
Ta-da!
And the judges give it a 10. You accidentally lost the hammer in the window, but that's okay. You won't need it anymore. You got the pills. You unhook yourself from the bungee cords and dispose of them in the dumpster below. You won't need them anymore either.
Zobaczymy, co tam dostaliśmy. Aha, no to o to chyba chodziło.
No to pędzimy do kasyna, a bardziej właściwie
This is getting to be a habit with you.
do hotelu kasynowego przy kasynie.
Taxi!
Kasy mamy w bród, jak widzieliście, także jeździć możemy do oporu. Przyspieszmy trochę. Aha, tu jedziemy. No to pojechaliśmy dołem.
That'll be an even 20. Thanks, kid.
Idziemy.
You've been smoking a Slim Jim or something?
No idź tam, idź, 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 chłopie. Coś mi się zdaje, że trochę tu jeszcze pochodzimy. Ósme.
I'm so sorry, but your breath. I think I'm going to asphyxiate.
No już przesadzasz, przesadzasz. Ja ci chcę dać tableteczki. I wreszcie może się uda.
You hand over the Spanish fly.
What's this? Recreational drugs?
She opens the bottle and examines the pills.
This looks like the real stuff.
She pops one of the pills.
Oh, yes! I can feel it working. I feel so warm and tingly inside. So ready. Oh, so anxious. I don't know how much longer I can help myself. This is just what I need to put me in the mood. Thank you.
Are you ready?
Oh, I sure am. Job be damned, I need it. And I need it now. I'm going home and giving one of these to my boyfriend. We're gonna tear up the sheets. Thanks again. These are great.
Oh well, there are millions of fish in the sea, Larry.
No nie.
Yeah, but she had something special. Live ammo.
Znowu wtopa. Spróbujmy teraz użyć tych przycisków.
You press the button and the penthouse elevator door slides open.
Aha!
Jakieś punkty wpadły, fajnie.
You travel a short distance up in the elevator down a hall Into another elevator and up another flight.
Whoa! This is totally wicked! Someday it's gonna be me living in one of these places. And then, watch out, pedestrians! Larry Laffer has a balcony!
No dobrze, tu nic nie widzę. Zobaczmy, co tam za rogiem. No nie tam, nie tam, kolego, tam. O, właśnie.
It smells very strongly of other people's bedroom.
Sypialnia.
There have been men and women together in here. You can tell. It sure is swank, though. And from the artwork, I'm pretty sure this is a man's room. It smells familiar.
Fajne obrazy, ten jest też niezły.
This is a print entitled Bad Mr. Winky by Jason Zisk, who went on to design a line of offensive greeting cards, offensive samplers, and offensive doilies. You poke through the drawer in the nightstand. It contains handcuffs, ball gags, spiked collars, blindfolds, hoods, and a jar of chocolate hazelnut spread with a brand name you would instantly recognize.
Nothing that could possibly be useful. I'll just leave it all there.
Incidentally, if you're wondering how all that stuff fits in that little drawer, it may be thin, but it's long enough to extend into the room behind it. You open the closet door.
No, trochę dziwne, że zrezygnował.
Whoops!
A deflated love doll tumbles out onto the floor. Ever the gentleman, you help her up.
I'm sorry. I didn't mean to startle you. Hey, baby. You're beautiful. Want to come with me?
You nod her head.
Score!
You tuck the love doll into your jacket. At least now you don't have to go through the rest of this game alone. You close the closet door.
That's better. Now there's less evidence that I've been here.
No cóż, to chyba tu wszystko. No, ale nie wziął tych akcesoriów, przecież mogłyby mu się przydać.
The walls are made of concrete. It's like living in a swank nuclear waste facility.
No dobrze, chcę tu wejść.
The sliding door is unlocked.
Oh, man. Bummer. I spent this whole night looking for a door I can open by sliding a newspaper underneath and poking the key out the other side of the keyhole so that it falls on the newspaper. Every computer game character gets to do that except me. It isn't fair. Oh, well. Let's see the deck.
You step out onto the balcony, and an incredible vista greets you.
Holy shnikes!
You take in the sweeping skyline, the towering 8-floor casino, the brunette in the hot tub at the neighboring penthouse.
That is positively the most drop-dead gorgeous woman I have ever seen. Imagine how beautiful she must be when you're standing within 100 feet of her.
Larry, haven't you learned not to judge someone by looks alone?
I can't hear you. La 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 la.
No tak, tylko pewnie dzieli nas od niej pewna odległość, jak sądzę.
You'll need to find a way over there.
It's morphin' time.
That doesn't work here. You'll need to find a way over there.
It's morphin' time.
That doesn't work here.
No tak, czyli... Spróbujmy, może nam coś powie.
It's hard to be seductive when you're shouting at the top of your lungs.
No niestety, nie uda nam się teraz przejść. A zatem skończymy ten odcinek. W następnym, mam nadzieję, uda nam się dotrzeć do tej piękności. Na razie. Cześć.